W barwach Z K Ż-u i ten zawodnik w białym kasku to Duńczyk Niki Pedersen, który po raz pierwszy wystartował w barwach Z K Ż-u. Para gospodarzy to Piotr Winiarz i Rafał Trojanowski. I wystartowali najlepiej Czech Antonin Schwab, choć teraz atak Piotra Winiarza przy krawężniku odparty przez popularnego Toniczka. No i teraz widzimy Antonina Schwaba na pierwszej pozycji, już wypuścił swój motocykl, nabrał dużej prędkości, pomimo iż jest to błotnista, mokra nawierzchnia Czech. Pojechał w tym pierwszym łuku znakomicie. Nie kontynuuje jazdy Rafał Trojanowski, miał defekt motocykla. Na drugiej pozycji widzimy w kasku czerwonym Piotra Winiarza, a debiutujący w barwach Z K Ż-u Niki Pedersen w tym swoim pierwszym starcie jedzie na trzeciej pozycji. Jak widać, trudne warunki atmosferyczne, trudne warunki torowe. To spotkanie rozpoczęło się z wielominutowym opóźnieniem. Nie wiadomo było nawet, czy dojdzie do skutku. A, to, a oto atak Nikiego Pedersena na pozycję Piotra Winiarza, atak Duńczyka, uczestnika cyklu Grand Prix dwa tysiące dwa, nieskuteczny, zablokowany przez Winiarza. A tam daleko z przodu widzimy z lewej strony naszego ekranu Antonin Schwab nabrał niesamowitej prędkości, jechał bardzo płynnie, no i w tym wyścigu nikt nie był mu w stanie zagrozić. Trzy punkty Antonina Schwaba, drugi Piotr Winiarz, jeden punkt w inauguracji.